Pięć prostych kroków zakupu nieruchomości od dewelopera. Po pierwsze, musisz wybrać nieruchomość dopasowaną do Twoich potrzeb, do Twojego budżetu i Twoich przyszłych oczekiwań. Po drugie, podpisujesz umowę rezerwacyjną i zwykle wpłacasz od 6 do 25 tysięcy euro, zależnie od tego, ile będzie warta Twoja przyszła nieruchomość. Mniej więcej po miesiącu podpisujesz umowę przedwstępną, umowę deweloperską, tak zwane contrato de arras, w której masz już kolejną płatność, zależnie od dewelopera. Z reguły jest to minimum 20% ceny pomniejszoną o wpłaconą rezerwację. Czwarty etap to wybór materiałów, w których będzie zbudowane Twoje wnętrze, wnętrze Twojego mieszkania oczywiście, czyli ściany, podłogi, meble, glazury, terakoty, to co jest w łazienkach, to co jest w kuchni, to co jest na podłogach. Kolejny, piąty i właściwie już ostatni etap inwestycji to przeniesienie własności w obecności notariusza, gdzie płacisz do dewelopera resztę ceny, a jednocześnie deweloper przekazuje Ci klucze. Chcesz więcej takich porad? Obserwuj nasz kanał, subskrybuj, zadawaj pytania, chętnie odpowiemy.